Hej, tu Denis, witajcie na moim kanale. Jesteśmy świeżo po W W D C, gdzie zobaczyliśmy, jak będą wyglądać wszystkie nowe systemy od Apple, w tym nowa wersja iOS, iPadOS, macOS, tvOS, watchOS, więc zapraszam na szybkie podsumowanie, ale zanim zaczniemy, upewnij się, że już subskrybujesz mój kanał, aby nie przegapić nowych filmów, bo będzie ich bardzo dużo. Lecimy! Konferencja znowu była wirtualna, ale była całkiem długa, więc przejdźmy od razu do rzeczy. W iOS piętnaście mamy sporo usprawnień w komunikacji, FaceTime dostanie dźwięk przestrzenny, izolację naszego głosu, aby osoba, z którą rozmawiamy, nie słyszała dźwięku tła, czy zwykłe rozmycie tła za nami, jakie znamy z innych aplikacji. Rozmowy przez FaceTime będą również dostępne przez przeglądarkę czy system Android, a do rozmowy będziemy mogli również zaprosić kogoś poprzez wysłanie zwykłego linku. Apka stanie się też bardziej społecznościowa dzięki opcji nazwanej SharePlay, bo będziemy mogli przez FaceTime razem z innymi oglądać film, słuchać tej samej muzyki czy współdzielić ekran. Podobne usprawnienia dostało iMessage oraz kilka innych apek systemowych, gdzie będą się pojawiać treści, które wysłali nam znajomi. Kolejna nowość to rozbudowany tryb nie przeszkadzać, a mianowicie kilka podobnych trybów, jak na przykład praca czy osobisty, gdzie możemy wybrać sobie, od jakich osób czy aplikacji będziemy dostawać w tym czasie notyfikacje, co pozwoli bardziej się skupić na przykład w pracy na aplikacjach biurowych, a po pracy na kontakcie z rodziną i bliskimi. Bardzo fajna jest też opcja, gdzie jeżeli będziemy mieli włączony któryś z tych trybów, to jeśli ktoś do nas będzie chciał napisać przez iMessage, to wyświetli mu się komunikat, że jesteśmy teraz powiedzmy na przykład w trybie skupienia. Dodatkowo można całkiem schować wybrane ekrany aplikacji podczas trybów i na przykład podczas przebywania w domu nie będą widoczne ekrany z aplikacjami związane z pracą i tak dalej. Tryby będzie można włączać manualnie, ale też można wybrać, aby same proponowały, kiedy mają się włączyć oraz ustawić, by automatycznie się włączały. Na przykład kiedy przyjedziemy do domu, to włączy się tryb osobisty i powiadomienia od aplikacji służbowych nie będą do nas przychodzić. Zdjęcia dostały funkcję Live Text, gdzie przy robieniu zdjęcia, czy nawet w już zrobionym zdjęciu będzie można skopiować tekst ze zdjęcia, a jeśli to będzie numer czy e-mail, to bezpośrednio po kliknięciu na niego można zadzwonić lub wysłać maila. Nie wspiera to niestety języka polskiego, ale i tak uważam, że bardzo przydatna funkcja, chociażby dla samego skopiowania tekstu ze zdjęcia. Dodatkowo w zdjęciach będą bardziej rozbudowane kolaże zdjęć ze wspomnieniami, z podłożoną muzyką z Apple Music na podstawie naszych gustów i upodobań, którą również będzie można edytować. Spotlight dostało też wzbogacone wyszukiwanie i teraz szukając na przykład osoby, to pokaże się nie tylko ten kontakt, ale też znacznie więcej informacji o tej osobie, jak chociażby zdjęcia, które nam wysłała, czy inne powiązane dane. Do aplikacji Wallet będzie można dodać karty do domów, karty dostępu, karty hotelowe, a w Stanach również swoje prawo jazdy, które w sumie pełni tą funkcję dowodu osobistego. Bardzo fajne rozwiązanie i wydaje mi się, że najszybciej doczekamy się go w hotelach, gdzie po rezerwacji pokoju przez aplikację dostaniemy taki klucz mailem czy właśnie w aplikacji, aby później go użyć bezpośrednio przy drzwiach hotelowego pokoju. Aplikacja Pogoda w końcu doczekała się sporych usprawnień, widać dużo więcej danych i są bardziej dokładne, łącznie z mapami. Wszystko dzięki temu, że Apple jakiś czas temu kupiło apkę Dark Sky, która nie była niestety dostępna w Polsce, ale miałem okazję ją nieraz używać i uwierzcie, była świetna, a teraz na szczęście jej funkcjonalności będą już systemowo wbudowane w iOS. Mapy od Apple dostały kilka ciekawych funkcji, ale nie wszystkie będą dostępne w Polsce. Na przykład widok trzy D. W trzy D będziemy widzieć chociażby wiadukty podczas nawigacji. Mamy też funkcję skanowania otoczenia, aby wskazówki dotyczące trasy wyświetlały się bezpośrednio na tym, co widzimy w rozszerzonej rzeczywistości. Słuchawki AirPods Pro również dostaną kilka nowości, między innymi wsparcie dla Find My, gdzie będzie można je znaleźć tak samo jak AirTagi, czy izolowanie dźwięku w tle, jeżeli z kimś rozmawiamy, aby lepiej słyszeć tę osobę. AirPods Pro dostaną również funkcję czytania powiadomień na wzór czytania wiadomości, które niestety też nie działają po polsku. Przy okazji, jeżeli jesteście subskrybentami Apple Music, to już jest ono dostępne w Dolby Atmos i bezstratnym formacie. Mamy także całkiem przeprojektowane Safari z nowym wyglądem i paskiem adresu na dole. Przejdźmy do iPadOS. Dostaliśmy widgety, tak jak w iPhone'ie rok temu. Tak samo biblioteka aplikacji. Inne nowości to usprawnienie multitaskingu, między innymi łatwiejsze dzielenie ekranu oraz coś nazwane szufladą, gdzie mamy wszystkie otwarte okna danej aplikacji na dole ekranu. Safari tak samo jak w iPhone'ie z całkowicie nowym wyglądem. Tutaj mamy zakładki w jednej linii z paskiem adresu czy nową funkcją nazwaną grupami zakładek. Quick Note, czyli szybkie notatki, aktywujemy je przesunięciem pensila z rogu ekranu, aby coś na szybko zanotować, a nawet skopiować link do akurat otwartej strony. Mamy również sporo usprawnień we współdzielonych notatkach, jak wzmiankowanie, czy chociażby podgląd historii zmian. Czas na zmiany w Siri. Będzie ona teraz przetwarzała większość naszych próśb bezpośrednio na urządzeniu, więc będziemy mieli większą prywatność, bo te dane nie będą nigdzie wysyłane, oraz to, że te dane nie są nigdzie wysyłane, tylko przetwarzane bezpośrednio na urządzeniu, powinno wpłynąć na to, jak szybko Siri będzie reagować na nasze polecenia. Mamy też kilka zmian w iCloud, które teraz nazwane zostało iCloud Plus i w tej samej cenie, którą płacimy teraz, mamy dodatkowo ukrywanie naszego adresu I P przy przeglądaniu internetu, ukrywanie naszego prawdziwego adresu e-mail, czy ukrywanie takich informacji jak to, czy odczytaliśmy maila i kilka innych. Dodatkowo HomeKit Secure Video przy pakiecie dwa terabajty w iCloud Plus wspiera teraz nielimitowaną ilość kamer, podczas gdy wcześniej było ich maksymalnie pięć. Kilka zmian w aplikacji Zdrowie. Apple będzie monitorować, jak chodzimy, serio, i poinformuje nas, jeżeli sposób, w jaki chodzimy, miałby kiedyś doprowadzić do upadku.
Dziwne, nie wiem jak to ma działać, no ale na pewno trzeba będzie to przetestować. Zdrowie dostało też trendy, gdzie będziemy dostawać powiadomienia, jeśli na przykład w danym tygodniu chodziliśmy zdecydowanie mniej niż zwykle. Danymi zdrowotnymi będziemy mogli się również podzielić z członkami rodziny, co uważam za bardzo przydatną funkcję w przypadku osób starszych czy dzieci. Przejdźmy do watchOS. Tutaj moim zdaniem zmian nie ma zbyt dużo. Oczywiście nowe cyferblaty ze zdjęciami, rozbudowana apka oddech z uspokojeniem umysłu, nie wiem jak to po polsku nazwać, nowe treningi jak Pilates i Tai Chi, usprawnione pisanie wiadomości, gdzie dyktowanie oraz pisanie odręczne mamy na jednym ekranie, plus wysyłanie gifów bezpośrednio z zegarka, to chyba <laughs> najciekawsze. Apple'owy dom również doczekał się usprawnień, głosowo poprzez Siri będziemy mogli włączyć konkretny odcinek serialu na Apple T V, będziemy mogli też zobaczyć, co oglądali nasi znajomi, czy dostać propozycję na wspólne oglądanie czegoś, co zainteresuje wszystkich domowników na podstawie historii ich oglądania. HomePody mini będą teraz mogły być ustawione jako domyślne wyjście audio w Apple T V. Siri będzie też udostępniana producentom firm trzecich, więc zaraz pewnie będzie wysyp urządzeń do smart domu, które będą obsługiwane głosowo w ramach Apple'owego domu. Kilka usprawnień dotyczących kamer i co najciekawsze, detekcja, jeżeli kurier podrzuci nam pod drzwi paczkę, to dostaniemy o tym powiadomienie. Trochę mnie to rozśmieszyło, no ale bardzo fajna funkcja. Na koniec, tak jak na samej konferencji macOS, nowa wersja będzie nazwana Monterey. Podobnie jak w iPadzie mamy odświeżoną, piękną przeglądarkę Safari, szybkie notatki, bardzo długo opóźnione AirPlay, czyli będziemy mogli media z iPhone'a czy iPada przerzucić sobie bezpośrednio na Maca. To już powinno być dawno. I najciekawsza według mnie funkcja, czyli Universal Control, czyli obsługa Maca i iPada jedną klawiaturą oraz myszką. Kiedy przystawimy oba urządzenia obok siebie, to przeciągając myszkę do boku ekranu jednego urządzenia, kursor przeskoczy na to drugie. Podobnie będzie z przeciąganiem dokumentów między urządzeniami, tak jak gdyby były jednym pulpitem. Genialnej w swojej prostocie i bardzo wzmocni produktywność, bo nie trzeba się będzie przełączać pomiędzy klawiaturą iPada czy klawiaturą Maca, tylko wszystko zrobić bezpośrednio na tych samych peryferiach. Wszystkie systemy są już dostępne w deweloperskich betach, publiczne bety będą dostępne w lipcu, a oficjalne wersje jesienią. To oczywiście nie wszystkie nowości, jakie znajdziemy w nowych systemach. Większych lub mniejszych zmian jest cała masa. Na pewno będę testować te wszystkie bety. Już mam zainstalowaną betę na iPadzie. Prawdopodobnie znajdę też jakiegoś iPhone'a, na którym będę mógł to wszystko przetestować i podzielić się z wami wrażeniami, więc wyczekujcie kolejnych filmów. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, które z tych nowości zainteresowały Was najbardziej, albo czego Wam może zabrakło. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. Jeżeli podobał Ci się ten film, to bądź tym super widzem, który daje pod nim łapę w górę, to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, to oczywiście zrób to teraz, wbij tego suba, kliknij również dzwoneczek obok, aby nie przegapić nowych filmów, nowych recenzji i widzimy się w następnym filmie. Dzięki, hej!